No, hejka moi kochani, ponownie was witać. Eee, dzisiaj jesteśmy nad jeziorem Piaseczno. W zeszłym roku pamiętacie, jak nad tym jeziorkiem byłem, jakie piękne okonie dostałem. A dzisiaj jesteśmy ze Sławkiem ponownie. Ponownie. Piękna, piękny wschód słońca. Ludzie, dla takich chwil co aż się chce żyć. Eee, chciałem dzisiaj iść zobaczyć na kolejny pomościk, zobaczyć. Eee, no ale, ale niestety no, pff, ten pomościk jest jednak jakoś, nie wiem, urokliwy i zostajemy tutaj e, ze Sławkiem na tym e, pomoście. Więc tak, dzisiaj Sławek jest przygotowany na, na co? Na drapieżnika. Chce złapać jakąś małą rybkę i rzucić na e, żywca. Tym bardziej, że tu są piękne okonie. Widzieliście. A ja? A ja chcę połowić białoryb. Także szkoda czasu, kochani. Ja myślę, już no, tutaj roz, rozkładamy. Eee, no i myślę, że będzie, będzie w porządku. Nazywam się Tomasz Guzek
Sławek Mikuła.
i zapraszamy na...
Weekendowe łowienie.
No tak, moi drodzy, my już jesteśmy tutaj, jakby to powiedzieć, całkowicie rozłożeni <laughs> na łopatki. E, Sławek już tutaj ciągnie rybki. Złapał ukleję, płotkę i okonia. I ja jestem, jakby powiedzieć, Sławek jest z tej strony, ja jestem po drugiej stronie. E, Co na dzisiaj, jaki co ja łowię? No, no na karpiówce tradycyjnie e, mam sprężynę i dzisiaj wziąłem ze sobą macza. Macza, yy, spławik pięciogramówka, bardzo duży, tak, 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 bo nie interesuje mnie te mniejsze. Yy, bardzo duży, pięciogramówka, yy, haczyk, o dziwo, dwunastkę dzisiaj wziąłem yy, i łowię dzisiaj na kukurydzę z kolendrą, którą przygotowywałem już od czwartku, się ładnie, elegancko moczyła w kolendrze. A jakie będą dzisiaj wyniki? To zobaczymy. Na razie możemy popatrzeć na Sławka, jak ładnie tutaj e, czary mary, bo tutaj widzę, że ciągnie płotki. Nie, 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 wyrzucaj mi. Daj mi to, to, ten zestaw. Daj mi ten zestaw. Dzisiaj Sławek łowi na taki zestaw. Na taki zestaw łowi bardzo prymitywny. <laughs> Nie powiem jak.
Ale, ale skuteczny.
Ale skuteczny. Dobra, inaczej. Spławik ma czterogramowy. Śruciny ma, no nie ma rozłożonych, ma w jednym punkcie przypon gdzieś około trzydzieści centymetrów.
Tak jak to powinien być.
Haczyk, szóstka, jak tu widzicie, pineczka razem z rosóweczką. No ma tam parę tych płotek, parę okonków i ukleje, a gruncik, gruncik.
Zostaw, zostaw, tak jest dobrze. Tak jest dobrze.
Muszę mu trochę pogrzebać mu, nie? Gruncik ma gdzieś
Półtora metra.
półtora, dwa metry. Ja mam większy. Dobra, i zobaczymy. I od czasu do czasu oczywiście Sławek coś tam wyciąga. Jak to się mówi, żeby nie być gołosłownym. O, ma tam płoteczki, okonie. Widzę, że ukleje powywalał. To ty masz za ładnie.
A ja niestety łapię na kukurydzę z kolendrą, co... <laughs>
Kim? Z Holendrem?
Z kolendrą, nie z holendrem. Mam takie delikatne branie drobnicy i nic poza tym. Grunt mam, później wam pokażę mój zestaw, grunt mam około trzech, trzech i czterech, nawet czterech metrów.
Napiję, kochani, kochani, ja się kawy napiję.
Mądrala, mądraliński, kuźwa. Jak widzicie, Sławek łowi bardzo blisko. O, i tutaj jest spławiczek. O, się tam falka znowu zebrała, ale widzę, że my tutaj mamy spokojnie.
Patrzę właśnie tu.
I tak powiem szczerze, że myślimy tutaj w następnym tygodniu na nockę przyjechać. Ale oczywiście jak będzie ciepło, bo jak będzie kuźwa w nocy po, nie powyżej dziesięciu stopni, no to tam nie ma co. I jak tam, Sławeczku?
Średnio tak najeża.
Tak najeża.
No co, no myślałem, że jakiegoś lina, jakąś lepszą rybkę wyciągniemy, a tu no, nie dało rady. Znowu, kolejny raz.
Nie martw się, będzie lepiej. Będzie lepiej. Za tydzień z powrotem tu przyjedziemy i te liny połapiemy.
Okej, moi drodzy, nareszcie się wstrzeliłem yy, w rybę. Wiecie, co zrobiłem? Delikatnie zmniejszyłem o pięć centymetrów, osiem centymetrów gruncik. Już drugą płoteczkę, jeden rocznik, dziewiętnaście centymetrów. Ale oprócz zmniejszenia gruntu też łapię na, jak to się mówi, ćwiarteczkę kukurydzy. A mianowicie kukurydza i ta część będzie już niedobra. O, i to jest ćwiarteczka kukurydzy. I to jest patencik na dzisiejsze płotki. Ale jeszcze jedno zauważyłem, że płotka nie bierze tak jak płotka, że yy, łapczywie nagle delikatnie przynuży, do góry przynuży. Jeszcze nie żeruje płotka tak jak powinna. No niestety, jak miałem przy gruncie samym yy, zanętę, były tam delikatnie takie brania, ale nic nie chciało konkretnie wziąć. Obniżyłem trochę gruncik, czyli podniosłem do góry o te pięć osiem centymetrów, a łowię na tym samym, na tej samej odległości. Później wam pokażę ten patencik. A, i delikatnie przynurzyła i ciupkę za wcześnie.
Mm. Siedziała, ale kurde. Za szybko, ale siedziała. Będę musiał chyba śrucinę. No i teraz siedzi. Dało to rezultat. O. Proszę. Dało rezultat. Odjąłem tylko śrucinkę. Siedzi. I następna. Proszę. O. Kochani, jeden rocznik. I jeden rocznik. Ale weszła potka. Pięknie. Chciałem wam przy okazji pokazać tutaj właśnie te, te czarne kropki. O, niestety w tym jeziorku też jest cysta. To jeziorko też choruje.
Drugi raz wyjebałeś na tym hotelu.
Pięknie. Cała mięknie. Proszę, proszę. Tak. Filmik nie na tego. Proszę, kochani, proszę, proszę, żebyście wiedzieli. Tak, tak, tak. Sławek i ja. Także dzisiaj nie wracamy o, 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 o jak to powiem, po przysłowiowym zerowie.
Suchym, suchym ryju.
Tak, proszę. Ta nie ma cysty, ta jest ładna. Także ma siedemnaście centymetrów.
siedemnaście i pół?
Nie wiem, zaraz mierzymy. Zaraz mierzymy.
No, no, no. Zaraz mierzymy. No, no osiemnaście ma. Ma osiemnaście, także to ja. A teraz wam, kochani, pokażę, na czym ten mój patencik polega, że, że ja wiem, że, że ja na równą odległość wyrzucam. Zapewne z wielu z was to samo robi, ale tak dla gwoli przypomnienia pokażę. Tu widzicie, jakby powiedzieć, o, żyłeczka jest, jakby powiedzieć, koloru białego. A tutaj, o, nie wiem, czy będzie widać, ale jest, widać elegancko, widzicie? I tu ja tutaj ten odcinek sobie pomalowałem, jakby powiedzieć, lakierem hybrydowym. A dlatego, że ten lakier hybrydowy jest elastyczny. On po prostu jak wyschnie, się nawinie na szpulkę i nie popęka. Zrobiłem to zwykłym lakierem i po prostu mi pękało. Odpadywało i nie wiedziałem, gdzie, gdzie zrobiłem tą linię. Także, moi kochani, to jest bardzo dobry patencik i wszystko wiemy, na, na, czyli równo wyrzucamy na, na daną odległość tam, gdzie nęcimy. E, oczywiście ten e, e, lakier idzie elegancko w domu e, acetonem, czyli zmywaczem do, do paznokci, elegancko idzie zmyć. Także, kochani, naprawdę jest zajebisty pa, pa, patencik. Tak, Sławek teraz pokazał y, swój zestaw spławikowy, pokażę ja. Spławik przelotowy, pięcio, pięciogramówka. Śruciny są rozłożone mniej więcej pierwsza trzydzieści, od góry mówiąc, pierwsza trzydzieści, druga dziesięć. I tu jest następna trzecia oliwka. Przypon dwadzieścia pięć długości. Haczyk dwunastka, oczywiście ziarenko kukurydzy. I to jest mój ten cały ze-, zestawik. Jak na razie działa. I teraz też nic tutaj nie jest, nic obgryzione. Nie wiem. Ten kuźwa, ten ptak tutaj mi tutaj ryby płosi, płoszy. Pierwotnie to chciałem właśnie przyjść tutaj na ten yy, pomost. No w tamten to już byłem, łowiłem, na tym jeszcze nie byłem, nie łowiłem. Ale pozostałem przy tym swoim pierwszym pomoście. Zobaczymy, wejdziemy, sprawdzimy. Trochę rozpadający. Muszę powiedzieć, że woda czysta, przejrzysta.
No, jestem na pomoście, moi drodzy, ale dobrze, że nie tu nie przyszliśmy, bo nie dość, że tu sam miałbym problem z łowieniem, a to dopiero we dwóch, także jest ok. A my, moi drodzy widzowie, <coughs> mamy plan na następny tydzień. Yy, powiem od razu, że też tutaj przyjedziemy na, na to jezioro, yy, ale chcemy przyjechać na nockę. Na nockę. Jeżeli się uda, jeżeli nie będą noce zimne, jeżeli nie będą zimne, to i tak tu przyjedziemy na dzionkę, ale to naszym celem głównym jest nocka. A chcemy właśnie przyjechać w tamte miejsce. Ja wam teraz tutaj dam zbliżenie. To jest jedno, a tu jest drugie. Właśnie w te miejsce chcemy przyjechać. Tylko że jest niestety problem, bo musimy najpierw znaleźć to. Jeżeli ktoś z widzów, jakby powiedzieć, jest tu miejscowym, a może nam pomóc, jak tam dojechać, to byśmy byli bardzo wdzięczni. Ale także wiecie już, co będziemy robić za, za, za tydzień. Ale, ale, ale tak będę szukał w to w, w drogę w internecie. No, zobaczymy, kochani. Dobra, moi kochani, my już ze Sławkiem będziemy powoli się zwijać. No cóż mo-, możemy powiedzieć, no jezioro jest przepiękne, przepiękny był ładny poranek. E, co prawda dzisiaj nie było tych okazów, które żeśmy chcieli, ale coś tam się połapało, zaraz pokażemy. Oczywiście lepiej niż tydzień temu w Drążnie. E, I tak jak mówiłem już, że przyjedziemy tutaj za tydzień. Nie wiem, czy na dzionkę, czy na, czy na nockę, ale w, w każdym bądź razie chcemy jechać na tamte miejsce, co wam pokazałem. E, No co? No nic.
Kończymy.
Tak, to będziemy kończyć. Teraz pokażemy rybki, pokażemy moje. Sławek idzie po swoje. Jak to się mówi? Skromnie, bo skromnie, ale jak to się mówi, ręka pachnie rybą. No. Sławek, no to ja mam raz, ja mam pięć, Sławek ma trzy, no to dzisiaj chociaż raz ze Sławkiem wygrałem. A nie ma tyle, nie?
To są moje. Trzy rybki.
O.
No i tyle.
To? Pływają? Dobra, moi kochani, to by było na tyle. Żegnamy się. Hejka!
Heja.